Kartą, gotówką? Gotówką. Dobra. To będzie 38,22. Dobra. I 15 groszy reszty. Proszę. Dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry. Pamięta, co tam my zamawialiśmy wczoraj? No, tak. To my poprosimy to samo. Dobra, to ja już podaję. To znaczy, nie. Co ja tam? Kartą, gotówką? Kartą. Dobra. Już tutaj. Tu. Dobra, no to zapraszam do drugiego okienka. Dobrze. Proszę. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry. Dzień dobry. Tu kanapka i tutaj już mam kolę. To były dwie, tak? Tak, tak. Jedna i drugą. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. To co? To co? Wychodzimy. No, wychodzimy. Teraz co robimy? No nie wiem. Można by było... Nie wiem. Zadzwonię do tego pana, co sprzedawaliśmy mu ten złom. To zapytam się, czy on przelał nam na konto, czy nam da w gotówce. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Pan nam te pieniądze, za które sprzedawał pan nam, które my sprzedaliśmy panu ten złom, no to pan nam te pieniądze przeleje na konto, czy pan da w gotówce? No ja już tam przelałem na konto. Dobrze. Do widzenia, dziękuję. Już. Przelał nam na konto. Dobra. Sprawdzamy ile, nie? No. Kogo do kogo? Sprawdźmy oboje.
Nie, ich przybyło. To jest dużo. Nie. Mi się nie chce liczyć, ile to. Się podzielimy na pół. Czy przeleję połowę. Dobra. Tu. Tu. Przyszło. Doszło. Okej. No. No teraz co robimy? Nie wiem. Trudno tak myśleć, co tu robić. Cały czas nam się nudzi coś. Cały czas musimy coś porobić. Tylko nie wiadomo co. No to chyba... Nie wiem. To się przejdziemy, co? No spoko. Dzień dobry. Proszę, możemy w czymś pomóc? Widzę, że tutaj pan nie może podjechać. No. Nie mogę. To wie pan co? To pan mi zrobić tak, jak przed chwilą pan zrobił? No tak, no, tylko dalej nie podjadę. No to pan zrobi tak tu pomału. Dobra. Tu podnieśliśmy, to teraz pan by wcisnął gaz, dobra? No dobra. No dalej nie podjadę, bo się koło na cukiernię. To my coś podłożymy. Dobra. Mają strzałę na przykład. Dobra.